Szybciej! No wróci, no co?
Jak wróci? Można przykleić zęba?
No.
No.
Sprawdzamy po prostu, czy te respy będą działać, ok? Kolejna sprawa na całym obszarze tutaj gry jest ogień pojedynczy, żeby każdy to pamiętał.
No dobrze wyglądasz. Kurde, tu, a ty masz tego, masz tego, masz tego po... <laughs> Ale spaliłeś.
Nagrywaj.
Ale to są, to są te konkretne dymiaki, widzę.
G D dziesięć.
To one są potężne. Zobaczcie widzowie, wszyscy, którzy pytali o moją M P pięć, proszę bardzo.
I wszyscy, co pytali o Scope Cam Plus.
Najnowe, najnowszego Scopecama, tak jest.
To jest. Jaki zrobimy zoom, Bartku?
Ja pierdyla. Zoom taki do Cekuba, nie?
Bartku, dziewiątka może być?
O kurde, ty. Ja pierdyla, chłopac się biega bez kolimatora, luneta biegowa.
To jest... To jest kolimator, o co ci chodzi?
Zobacz, czy możesz sobie live przybliżać, pokaż mu, pokaż mu tu, pokaż mu to, patrz, patrz jak chłop będzie celował.
A ma, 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 masz...
No to, to jest najnowszy Scope Cam.
I on z tego będzie celował normalnie. Go, go, go! Żwawo, żwawo! Szybciej! Bierz prawą. Mam kontakt.
Jestem! Guma do mnie! Obchodzą nas, obchodzą, trzech mamy tutaj. U mnie! Headshot. Dobrze weszło. Zdjęty.
Jest jeden za jeden, kolego, nie?
Jesteś pewien? Bo ja słyszałem, jak tu waliłeś, ale... No niech ci będzie. Jak tam, Stysiu?
No, tak powiem ci szczerze, że trochę jest stypa.
No, jak to na blokach, no. Zawsze tak wygląda, ja dlatego nie jestem zwolennikiem tego.
Na pewno? Dobra, tak. Bo jakby o to mi chodzi tylko.
Na spokojnie, napić się wody, tylko nie pukać mocno, bo ten, bo może zaboleć.
Jedynka?
No.
Jedynka. Lewa.
Rozkruszony też.
No.
No, blo
Wygląda na to, że straciłeś więcej niż faktycznie. Spokojnie.
bloki zbierają żniwa.
Co, co znaczy więcej niż faktycznie?
Bo to on wygląda na większy niż faktycznie straciłeś. Tak nie wygląda.
Pokaż.
No.
Nie, nie.
Nie, nie jest źle.
No ale co kurwa, nie, że nie mam zęba.
No dobrze, ale, ale jeszcze, no wróci, no co?
To jest refundowane. No.
Jak wróci? Można przykleić zęba?
No, ten nie, ale sztuczny.
No, dokleić, tylko no nie tego.
No.
No.
Kurwa ma.
Ceramikę.
Spokojnie. Usiądź sobie, podpocznij.
Daj klucze do auta.
Dobra.
Weź mi pomóż to zawiesić sobie na szyję.
Ja ci pomogę nawet zanieść.
Dobra.
Chodź. Chłopak zęba stracił.
O! Zobacz ten.
Dobra, dajcie mu spokój.
Nie, to kurde, nie.
No, ten. Dlatego, dlatego się nosi stalkery.
Nagrywam, misiu?
Ja ci kliknę.
Nie widzę, nie.
Bloki jednak nie wybaczają.
Nie, nie ma przelewków, że tak powiem.
No, to nie pierwszy raz, więc... <laughs> Uważaj, przeciwnik. On ma zasięg, uważaj. Zajebiście. Trzymaj, guma, trzymaj.
Przeciwnik! Dobra, poczekaj, po tych krzakach szybko uważaj, tutaj za sami nas.
Straż go, straż go. Widzę, widzę, czekam. Wiem. Guma, możesz domykać. Odejdźcie, nie jeden przy drugim, bo to... Wycofuję! Wow. Widzę. A trup. O kurde. Jak tam guma? Masz radio? Dobra. Ej, kontakt jest, kontakt. Uważaj, guma, dwóch!
Dwóch idzie na, na ciebie!
Poczekaj, czekaj, czekaj. Kurczę, panie. Ten koleżka do mnie z respa napierdala.
I mówi, że ja do niego nie mogę strzelać. Nie, ten drugi mówi, gdzie strzelasz na respa? Tu respa. O co chodzi, nie?
Hit! Dokończamy kabanosiki, pijemy herbatkę i wracamy na drugą rundę.
Uwaga, uwaga! Przygotować się! Idziemy po was, kurwy! A, tego miałem nie mówić?
No to weź, odpalaj syrenę, odpalaj syrenę, odpalaj syrenę.
To syreną ma być, spokojnie. Dobra, gramy się, kurwa, spierdol.
Odpalaj syrenę!
Jedziemy?
Guma? Dawaj na dół.
Dawaj, kurwa, misiu.
Uważaj pod nogi. Stysiu jestem.
No.
Masz coś?
No tam nie, nie przyznaję.
Tutaj stypa.
Idę w prawo to biega to.
A, tu jesteś, kurczę. W Z wraca, jasna.
Medyk! Medyk!
Medyk.
Czy z nami, nie? Dostał. Otwórz. Holy shit. Powtarzane. Dobra, schodzimy, nie? Tak.
Dobra.
Idzie. Trupy idą! Trupy! Trupy!
Tam idą. Dostałem, dostałem, dostałem. No tu była fajna akcja. Trzeba przyznać, że odparłem przeciwników. No i dobrze byłoby wrócić, bo oni teraz obchodzą tam. Ach, zobaczymy, jak to wyjdzie, kurde. Ach. Y, sporo rywali poszło z prawej. Obchodzą budynek, a tu mamy jednego w klatce, więc jest do wyjęcia i odzyskujemy.
Dobra.
To ja się starzę zdejmę. Bo to reszta już.
No dawaj.
O, przepraszam. Wyjąłem go! Masz stazę? Okej. Dobra. Kurwa. Dobra, chcę zaciągnąć. Ten się zdjął? Oskar? Jesteśmy.
Co?
Uważajcie od lasu, bo tam ich...
Gdzie ty jesteś?
Kamil, przekaż mu, nie? Od lasu. Tam ich sporo poszło. Uważaj tam.
Tabor, idę wyżej.
Okej. Uważaj, Kamil. Tam jest snajper.
Widzę, no strzelałem do niego.
A ty grałeś w Speeda, czy nie? A tak, przecież ja cię tam wyczaiłem śmiesznie. No, krótka rozgrzeweczka, rozgrzeweczka. <laughs> Rozegranie się na koniec. No i do domu, ale tego już nie nagrywałem, nie chciało mi się, wiesz. Już tutaj te wszystkie akcje, co żeśmy porobili, wystarczy mi zabawy na dzisiaj.
No, no, no. Cześć, cześć. Kurwa, głowa mi trochę zaczęła boleć, nie wiem czy.
Może kask ciśnie w głowę, wiesz, taki efekt.
Nie ciśnie, ale jakoś, nie wiem, może za mało wietrzenia tego. Nie mam pojęcia.
No, może tak być.
Jakoś tak z czasem zaczęła mi głowa.
To co, widzimy się za tydzień na Dole.
Myślę, że tak.
Na razie.
Nie na sto procent, ale myślę, że tak. Na razie.
To jest więcej niż pewne, że będę dalej w to grał. Nawet kiedy mówią o nas źle, Na mordę kuda. To ja i moja grupa idziemy po swoje. Każdy z nas wie, w którą podążać stronę.